Ja żyję. Czas podbić kilka terenów. Na razie wystarczy. Wróciłem. Tylko nie ty. Zakon Krzyżacki wrócił. Ja żyję. Czas podbić kilka terenów. Dzień dobry. No nie. Wróciłem. Ohio Time. Na razie wystarczy. Ja żyję. Czas podbić kilka terenów. Kim ty jesteś? Jestem Republiką Północnej Brytanii. Powstałem. Czas podbić kilka terenów. Królestwo Fraket powstało. Królestwo Fraket sojusz? No okej. Czas podbić kilka terenów. Na razie wystarczy. Powstałem. Albania sojusz, no okej. Czas podbić kilka terenów. Ja żyję. Dzień dobry. Wróciłem. Belize francuskie powstało. Kto pytał? Wróciłem. Czekaj, co ja robię w Europie. Co to? Kim ty jesteś? Jestem tobą. A idź ty piju niesiany. Ja żyję. Czas podbić kilka terenów. Wróciłem. Czas podbić kilka terenów. Poddaję się.
Czas zaatakować małe kraje. Masz tu tereny. Dzięki. Chcę swoją niepodległości. Poddaję się. Czas skolonizować Afrykę. Dołączam do kolonizacji Afryki. Ja żyję. Powstałem. Cesarstwo niemieckie powstało. Słowacja próbuje się wyzwolić. Nie pozwolę im na to. Pokój. Okej. Powstałem. Ja żyję. Ja żyję. Czas podbić kilka terenów. Potrzebuję dostęp do morza. Od razu lepiej. Powstałem. Wróciłem. Czas podbić kilka terenów. Co jest? Poddaję się. Hej Niemcy, łączymy się. Spoko. Teraz mogę zaatakować Polskę. Barbados, daj dostęp wojskowy natychmiast. Nie. Więc wojna. Niemiec, wypowiadam ci wojnę. Dołączam do wojny. Pokój. Okej. Włochy sojusz. No okej. Czas powiększyć tereny. Mongolia powstała.
Powstaliśmy. Hej Litwo, łączymy się. Spoko. Białoruś, chcesz dołączyć? Tak. Czas powiększyć tereny. Dołączam do wojny. Poddaję się. Szwecja, łączymy się. Okej. Niemiec, wypowiadam ci wojnę. Poddaję się. Czas powiększyć tereny w Afryce. Czas skolonizować Afrykę. Czas powiększyć tereny. Na razie wystarczy. Wróciłem. Czas stworzyć Imperium Mongolskie. Potrzebuję więcej terenów. Ja żyję. Wróciłem. Co ja robię na takiej małej wyspie? Od razu lepiej. Tylko nie rebelianci. Poddaję się. No nie. Nie, Litwo. Czyli to koniec. Wróciłem. No nie. Nie dam się tak łatwo. Poddaję się. Teraz mogę podbić Europę, a potem cały świat.